Witajcie serdecznie, moi kochani. Zapraszam Was serdecznie do czytania tygodniowego od dziewiętnastego do dwudziestego piątego lipca. Jeszcze sobie zerknę w kalendarz, żeby sobie dokładnie sprawdzić. Tak, od dziewiętnastego do dwudziestego piątego, od poniedziałku do niedzieli. Wszystko się zgadza, także zapraszam Was serdecznie. Podzieliłam tutaj karty na trzy grupy. Mamy grupę numer jeden, grupę numer dwa, grupę numer trzy. Wybierzcie sobie tę grupę, która Was przyciąga do siebie, gdzie intuicja właśnie Wam podpowiedziała, że to jest ta grupka, która po prostu będzie odczytem dla Was. Za chwileczkę sobie sprawdzimy, co Was tutaj może czekać w tym nadciągającym tygodniu. To, że będzie gorąco, że będzie się działo, to co do tego nie mam żadnych wątpliwości i nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie aury, która obecnie nam towarzyszy, ale po prostu te energie obecnie takie są, w związku z tym nie mam co do tego żadnych wątpliwości, że będzie się działo, przynajmniej dla większości z nas jakieś atrakcje, jakieś fajerwerki tutaj pewnie będą przewidziane. Moi drodzy, zachęcam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli film Wam się będzie podobał, bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Pamiętajcie o tym, że Wasze komentarze nie od razu się pojawiają. Czasami trzeba trochę poczekać, kilka godzin bądź nawet kilka dni, ponieważ są one zatwierdzane przez moderatora. Ja na to nie mam wpływu i dlatego też, jeżeli on się Wam nie wyświetli od razu, to bardzo proszę nie powielajcie tych samych komentarzy, ponieważ moderator będzie miał wtedy po prostu więcej pracy, a to nie ma sensu, bo i tak prędzej czy później ten komentarz się tam pojawi. Moderator zatwierdza te komentarze, które są merytoryczne, nie zatwierdza na przykład jakichś dziwnych linków, które niektórzy wysyłają, nie zatwierdza komentarzy, które są niemerytoryczne. Jeżeli coś moderatora zaniepokoi, to oczywiście jest mi to natychmiastowo zgłaszane. Natomiast ja zasadniczo czytam Wasze komentarze dopiero po zatwierdzeniu, czyli już post factum, że tak powiem. Zachęcam Was także do zajrzenia sobie do zakładki Społeczność, gdzie macie informacje o najświeższych promocjach, między innymi. Obecnie mamy promocję weekendową na rozbudowane czytania partnerskie połączone z sesją, na przykład sesją na uzdrowienie obecnej relacji, jeżeli ona się kwalifikuje oczywiście do takiego uzdrowienia, bądź też sesja na przyciągnięcie nowej miłości, odcięcie jakichś wpływów byłego partnera, tak aby tutaj oczyściło się to pole energetyczne, tak jak ja to nazywam, tak zwana podkładka pod nową miłość, bo trzeba najpierw jakby z jednym zrobić porządek i dopiero można gdzieś tam aspirować do, do, do nowych rzeczy. Także to jest naturalne. W cenie trzydziestu trzech złotych obecnie do końca weekendu taki właśnie zestawik. Um, oczywiście również jest informacja o takiej sesji oczyszczającej związanej z otwarciem Bramy Lwa, co nastąpi już ósmego sierpnia. Także można się zgłaszać również na taką sesję. No i właściwie tyle ze spraw organizacyjnych, które miałam Wam do przekazania. Jeżeli o czymś zapomniałam, to oczywiście możecie do mnie pisać, wysyłać maile, no i będę sukcesywnie na nie starała się odpowiadać. Jeżeli ktoś gdzieś nie dostał jakiejś informacji, odpowiedzi ode mnie, to bardzo proszę, próbujcie po prostu wysyłać te maile, z tego względu, że no, niestety ta, ta skrzynka szwankuje i tutaj mm, też niektóre maile po prostu do mnie nie dochodzą. Nie wiem, czy to jest związane z przeciążeniem skrzynki jako takiej, czy na przykład, bo spotkałam się też z tym, że po prostu były osoby, które bardzo dużo do mnie wysyłały wiadomości, bo to były, byli jacyś stali klienci i na przykład po pewnym czasie te ich wiadomości zaczęły zostać, zaczęły być przerzucane na spam. I wtedy jeszcze byłam w stanie jakoś tam je wyłuskać spośród tego spamu, a później jakby te wiadomości przestawały dochodzić, więc nie wiem, czy to zależy po prostu od jakiejś intensywności korespondencji, czy po prostu jest tutaj jakiś inny powód, czy jestem z jakiegoś względu też banowana, blokowana. Trudno mi powiedzieć, nie znam się też na tym aż tak dobrze, ale wiem, że były osoby, które po prostu nie mogły się skontaktować, czy ja z nimi nie mogłam się skontaktować i po prostu po pewnym czasie dopiero się to udało. Także bardzo proszę też o wyrozumiałość i wytrwałość w tym kontakcie. Jeżeli ktoś ma na przykład jakiegoś innego maila, inny adres mailowy niż ten, który do tej pory używał, no to bardzo proszę, żebyście mi po prostu wysłali z tego innego adresu. Może wtedy po prostu dostanę taką wiadomość, bo wiem też, że była tutaj u mnie pani, która cały czas wysyłała ze swojego i to dochodziło, później przestało dochodzić, no i kombinowała właśnie, wysłała później z jakiegoś innego maila, no i okazało się, że z tego innego maila po prostu ja wiadomość odebrałam, także jeżeli by coś było tutaj na rzeczy, komuś coś nie wysłałam, nie odpisałam, to bardzo proszę, nie gniewajcie się na mnie, tylko po prostu próbujcie do skutku i piszcie do mnie, no bo tutaj naprawdę od jakiegoś czasu jakieś po prostu cyrki zaczęły się dziać. Nie wiem, czy nie będzie konieczności takiej, żeby po prostu no, zmienić tą skrzynkę na jakąś inną, tylko tutaj wiecie, co też jest taki problem, że bardzo wiele osób ma ten adres mailowy i to są osoby, które się tam kontaktują raz na jakiś czas i, i też trochę nie chciałabym tego zmieniać ze względu na to, że jest to taki stały adres, gdzie wiele osób już po prostu go ma zapisanego gdzieś tam i później te osoby z kolei miałyby problem, żeby się znowu ze mną skontaktować, więc to no, na pewno wymaga jakiegoś takiego większego przemyślenia. Zobaczę jeszcze, nie wiem jak to po prostu rozwiązać, chyba że wy byście mieli jakieś sugestie, co można by było w tej sytuacji zrobić, to oczywiście bardzo proszę, piszcie do mnie. No okej, dobra, przechodzimy już do czytania, bo Yy, też czekacie na to. Zrobimy sobie tak i już zaczynamy. Kto wybrał yy, grupkę numer jeden? Co Was tutaj czeka od dziewiętnastego do dwudziestego piątego, kochani? Uuu, to jakieś sprawy karmiczne się szykują. Karmiczne sprawy prawdopodobnie mogą być trudne rzeczy do przejścia. Takie po prostu, taki ciężki tydzień ogólnie może być u Was, ale też dla niektórych już może być wychodzenie z jakichś trudnych doświadczeń życiowych, z takich po prostu, które gdzieś Wam tam przeszkadzały. Tak, już bym powiedziała, że tu nawet jest takie wychodzenie z tego, wychodzenie obronną ręką. Na pewno wiecie co, są tutaj jakieś um, takie naprawione emocje, ktoś przebolał coś, może być na przykład ktoś, kto zmagał się z czyimś odejściem bądź czyjąś nawet taką fizyczną śmiercią, z jakąś żałobą, z jakąś stratą w swoim życiu, niekoniecznie stratą człowieka, chociaż dużo by tutaj na to wskazywało. I widać tutaj, że ta osoba ponownie jakby zaczyna odżywać, zaczyna się cieszyć życiem, zaczyna bywać wśród ludzi, chociaż już troszeczkę tak można powiedzieć, że niektórzy spisali ją na straty, że jest taka już zdziwaczała, że tutaj niewiele jakby jest w stanie jeszcze zdziałać. Ale ta osoba powoli, powoli tak jakby wraca do świata żywych, zaczyna rozumieć też, bo tu jest takie zrozumienie, tu jest zrozumienie swoich emocji, swoich przemyśleń, zrozumienie swoich doświadczeń, dlaczego mnie w życiu to spotkało, dlaczego po prostu było tak, a nie inaczej, czemu ja na przykład musiałem czy musiałam przeżyć taką ogromną traumę. Tu właściwie pokazują się bardziej energie męskie, bo jest król kielichów, jest pustelnik, więc wy możecie być mężczyznami. Pokazuje się tutaj bardzo mocno ktoś z trygonu wody, czyli rak, skorpion, ryby, bądź ewentualnie zodiakalna panna, która nam się pokazuje w karcie pustelnika, więc jeżeli byście reprezentowali któryś z tych znaków zodiaku, albo też by, byłybyście na przykład kobietami i macie do czynienia z takimi mężczyznami spod tych znaków, to tutaj ten mężczyzna się uleczył. W tym tygodniu jakby może dać Wam taki jasny sygnał, jasny znak, że już coś tam sobie poukładał w głowie, coś sobie przemyślał, bym powiedziała nawet, że poszedł po rozum do głowy. Jeżeli to jest bliski Wam mężczyzna, który się od Was oddalił, ponieważ właśnie był taki trudny okres i on sobie chciał wszystko tutaj poukładać, przemyśleć, jakoś tak w swojej głowie i w swoich emocjach zrobić sobie porządek, to tutaj niewątpliwie okazało się to owocne, okazało się to efektywne, to mu się na pewno udało. Też jest tutaj świętowanie czegoś, jakiegoś pierwszego sukcesu. Może być świętowanie po prostu nowej pasji, może być świętowanie tego, że ktoś został uzdrowiony z choroby, bo tutaj król kielichów bardzo ewidentnie też nam się kojarzy z uleczaniem, z kartą lekarza. Jeżeli ktoś właśnie miał jakąś taką trudną przypadłość, a w tej karcie krzyża rzeczywiście to tak może wyglądać. Nawet choroba, która miała być, miała okazać się śmiertelną, która mogła tutaj rzeczywiście pociągnąć za sobą bardzo, bardzo duże konsekwencje.
Mogło się okazać, że właśnie po prostu pokonaliście tę chorobę, czy ktoś Wam bliski pokonał tę chorobę, diagnozy są w tym momencie sprzyjające, ta osoba jakby jest w stanie tutaj też dzięki swojej determinacji, dzięki swojej sile, dzięki swojej woli życia, no powoli, powoli wracać do tego zdrowia, więc tutaj rzeczywiście mogą być takie sytuacje bardzo mocno uzdrowieniowe, uzdrowienia z choroby czy uzdrowienia z jakichś trudnych emocji. Niewątpliwie przypływ sił witalnych. Dla niektórych będzie po prostu chęć takiego w tym tygodniu wyjścia z domu i bywania gdzieś, bywania wśród ludzi, otaczania się ludźmi, nawet jeżeli to nie są relacje takie bardzo intensywne, to, to po prostu bywania wśród ludzi. Powiem Wam, że teraz, kiedy to czytam, to mam takie bardzo silne uczucie déjà vu. Nie wiem, czy już kiedyś gdzieś o tym nie mówiłam, czy nie było takiego podobnego czytania, ale bardzo, bardzo silne mi towarzyszy takie uczucie déjà vu, więc myślę, że dla tych osób, które słuchają tej jedynki, też tak może być, że Wy możecie mieć właśnie takie uczucie déjà vu, że ta sytuacja już kiedyś miała miejsce, że coś takiego podobnego w moim życiu już się wydarzyło, że ja już byłem, byłam w takiej sytuacji, że po prostu coś się waliło, był, był trudny okres, może jakaś choroba i był nagle taki okres uzdrowienia, taki okres, kiedy poczułem, poczułam przypływ, przypływ sił witalnych, kiedy nagle pojawiła się taka chęć wychodzenia do ludzi, nie stronienia od ludzi, chociaż wcześniej mogło to tak właśnie wyglądać. Tutaj jest takie pełne otwarcie się, bardzo takie emocjonalne otwarcie się, może być rozmowa, chęć rozmowy z kimś bliskim, podzielenia się swoim doświadczeniem, swoją sytuacją, a nawet w jakiś sposób edukowania innych na zasadzie słuchaj, bo mnie się przydarzyło to i tamto, więc teraz, ponieważ wyszłam, wyszedłem z tego, chcę Ci powiedzieć, że na przykład tego czy tamtego nie warto robić, albo to czy tamto jest dla nas lepsze, spróbuj tego czy tamtego, ponieważ ja mam to doświadczenie w sobie, zostało ono u mnie uzdrowione, to mogę coś na ten temat powiedzieć, więc tutaj tego typu sprawy na pewno nam się pokazują. Dla niektórych z Was może być po prostu karmiczna miłość, poznanie karmicznego partnera, który jest partnerem już w tym momencie takim ukształtowanym, dojrzałym, który wie, czego chce, natomiast może być też osobą, do której trudno się przebić, ponieważ przywykła do takiego pustelniczego trybu życia, do samotności po prostu. Jest to osoba, u której wszystko jakby jest na swoim miejscu, jest osobą dojrzałą, jest osobą ciepłą i wrażliwą, natomiast przywykła też do jakiegoś takiego swojego stylu życia, do pewnej niezależności, być może też do jakiegoś imprezowego stylu życia, do tego, że odpowiada tylko i wyłącznie za siebie, więc tutaj no, początki tej znajomości mogą być takie dosyć luźne, że tak powiem, natomiast rokuje to nadzieję na przyszłość i na pewno tutaj, jeżeli by chodziło o jakąś relację, to jest tutaj podłoże karmiczne, więc możecie właśnie takiego karmicznego partnera w tym tygodniu spotkać, poznać, czy po prostu ta znajomość może się tutaj dla Was rozwijać. Opcja numer dwa, kochani. Kto wybrał opcję numer dwa? Tutaj mamy kartę niedźwiedzia.
przyjaciel bądź sprawy urzędowe będą ważne w tym, w tym, w tym tygodniu. No tutaj dużo się będzie działo u Was na pewno, bo zobaczcie, tu są same arkana wielkie. Tutaj może chodzić o ruszenie do przodu z czymś. Tutaj na przykład może chodzić o podróż, ale też ja bym powiedziała, że bardziej aniżeli o fizyczną podróż, na zasadzie, że gdzieś sobie pojadę nad morze, czy w góry, czy, czy gdziekolwiek, to jest taka podróż mentalna, bo jest ta karta arcykapłana, to jest bardzo mocny, silny taki wgląd w siebie, w swoje uczucia, pragnienia, zwłaszcza w swoje marzenia, ponieważ karta gwiazdy będzie nam tutaj bardzo, bardzo mocno temu przyświecała. Ja myślę, że dla Was się po prostu otworzą pewne szersze horyzonty. Być może pójdziecie za czyjąś dobrą radą, być może jakiś autorytet, ktoś, kto niekoniecznie jest autorytetem z nazwy, ale dla Was jest osobą ważną, jest osobą znaczącą w Waszym życiu. Pokaże Wam coś, uświadomi Wam coś, rozmowa z tą osobą też może być taka mocno ubogacająca, poprosicie kogoś być może o radę i ta osoba te, tej rady Wam udzieli i to będzie rada, która jakby tutaj otworzy Was na coś szerszego. Dostrzeżecie dla siebie perspektywy, żeby teraz po prostu realizować marzenia czy jakieś zadania, które sobie wyznaczyliście, co będzie bardzo mocno rozwojowe, ale głównie to jest też zmiana swojego światopoglądu. Bym powiedziała nawet tutaj, że to też jest coś na kształt przebudzenia duchowego, ale dla osób, które już wcześniej były w pewien sposób przebudzone duchowo, były świadome pewnych rzeczy, ale w pewien sposób błądziły, jeszcze do końca tutaj nie szły w tym właściwym kierunku, być może potrzebowały właśnie autorytetów, potrzebowały jakichś wskazówek, potrzebowały tak zwanych guru. Tutaj jest też dla Was taki nowy zupełnie etap w tym Waszym własnym rozwoju. Etap, kiedy Wy przestajecie tak naprawdę tych autorytetów potrzebować, ponieważ sami dla siebie stajecie się autorytetem. Gdyby miała miejsce u Was sytuacja, że jesteście rozdzieleni z jakąś osobą, Wy znajdujecie się powiedzmy w jednej części świata, ta osoba w drugiej części świata, gdzieś dzieli Was tutaj świat na przykład, czy na przykład macie w świecie wirtualnym jakieś konotacje ze sobą, bo tu mogą być dwie osoby, na przykład osoba spod znaku wodnika, ponieważ jest karta gwiazdy, czyli karta zodiakalnego wodnika i arcykapłan, czyli to byłby zodiakalny baran, więc jeżeli jest taki układ tutaj u Was, wodnik, baran, baran, wodnik i dzieli Was jakiś świat, coś tutaj po prostu Was oddziela od siebie, to może nastąpić interakcja pomiędzy Wami, może nastąpić jakaś wymiana informacji, czy może się okazać, że jedno z Was będzie po prostu mogło zbliżyć się do drugiego, czyli fizycznie nawet i przyjechać po prostu, będzie możliwość jakiegoś spotkania się. Być może nie będzie to jeszcze w tym tygodniu, ale ten tydzień ma Wam pokazać jakby tutaj możliwości, potencjały, czyli jeżeli ktoś ma taką sytuację, że faktycznie jest z kimś um, rozdzielony, i dzieli Was dosyć duża odległość, bądź też gdzieś tam przebywacie w świecie wirtualnym, ale na przykład nie znacie się osobiście, to ten tydzień może dać Wam sposobność ku temu, żeby się umówić gdzieś w jakimś tak zwanym realu. Niekoniecznie umówić się już w tym tygodniu, ale przynajmniej dograć jakiś termin, znaleźć jakąś sposobność, żeby tutaj się spotkać. Jeżeli byście w tym tygodniu załatwiali sprawy urzędowe, to jest tutaj przy Was pomyślność, czyli one powinny pójść po Waszej myśli. Są to sprawy rozwojowe, czyli rzeczywiście tutaj, no, czymkolwiek by to nie było i jakkolwiek trudne by się to nie wydawało, to jest szansa, żeby po prostu w tym tygodniu te sprawy rzeczywiście ruszyć do przodu po Waszej myśli, żeby coś tutaj pomyślnie po prostu też załatwić, wyjść z jakąś inicjatywą, coś rozszerzyć, coś zmienić, poskładać wnioski, czy po prostu jakieś dokumenty ważne załatwić, skierować do urzędu. Opcja numer trzy. Co tutaj u Was? No a tu jest miłość po prostu w tle. Miłość w tle. Zobaczymy, czy tu będzie chodziło o jakąś relację, bo serce jest. Być może to serce będzie po prostu oznaczało pasję, czy, czy coś, co jest do uleczenia. Wiecie co? Ja bym powiedziała w ten sposób, że no, o sprawy miłosne tutaj na pewno chodzi. Natomiast zobaczcie, to jest dziesiątka mieczy, tu jest paź monet. Dziesiątka mieczy pokazuje nam koniec czegoś, jakiegoś trudnego okresu, a paź monet to jest właśnie początek, to są nowe sposobności na coś nowego. Ja widzę tutaj kilka możliwych takich potencjalnych sytuacji. Jeżeli jesteście w sytuacji, że zakończyliście jakiś związek, jakąś trudną relację, mogły wchodzić w grę rozwody, mogły wchodzić w grę jakieś po prostu rozstania, jeżeli to, to nie był taki formalny związek, to jakby jesteście już prawie gotowi na to, aby rozpocząć coś nowego. Być może gdzieś tam niektórym się wydaje, że nie, że to jeszcze nie ten czas, ale tutaj ten paź monet ewidentnie wskazuje, że jesteście gotowi na to, żeby rozpocząć coś nowego, tylko bardziej z tej siódemki kielichów, czyli ze sfery takich marzeń, jakichś mrzonek, jakichś takich swoich um, niespełnionych wizji, powinniście wyjść do realnego świata, czyli na przykład fizycznie spotykać się z ludźmi, rozmawiać z nimi, e, nawiązywać takie realne znajomości, a nie gdzieś tam na przykład platonicznie o kimś marzyć, ale sobie wyobrażać tylko, że coś z tą osobą mogłoby mnie łączyć, czy marzyć sobie o jakimś tam idealnym partnerze, partnerce, ale tak naprawdę nic nie robić w tym kierunku, żeby po pierwsze się uzdrowić z poprzedniego związku, a po drugie, żeby mieć szansę gdzieś wyjść do ludzi i kogoś tak faktycznie fizycznie spotkać. Więc to jest pierwsza możliwość. Jeżeli jesteście w relacjach i tutaj jest miłość i te relacje są dobre, ale chcielibyście dziecko i staracie się o dziecko, ale wam nie wychodzi i macie tutaj już naprawdę bardzo nieprzyjemne myśli w tej dziesiątce mieczy, jesteście po prostu tacy już całkowicie załamani tym. Tutaj jest sytuacja taka, że to dziecko jak najbardziej e, może być, jak najbardziej macie na to szansę, żeby po prostu z tego związku narodziło się dziecko. Natomiast y, macie tutaj jakby y, przede wszystkim zacząć Troszeczkę może mniej realnie patrzeć na sytuację, mniej realnie patrzeć na problem, nawet nie widzieć tego w kategorii jakiegoś problemu, uwolnić jakby swoją głowę, bo tutaj siódemka kielichów jest wręcz takim wezwaniem do tego, żeby pozwolić sobie na jakąś swobodę, na jakieś rozluźnienie, na jakiś taki całkowity, totalny luz, żeby po prostu zanadto o tym nie myśleć, bo właśnie to myślenie w tej dziesiątce mieczy, no to nie kończy się dobrze, bo tu się dołujemy, tu się skupiamy na tym, czemu znowu nam nie wyszło, co jest z nami nie tak, zaczynamy szukać problemów w sobie, zaczynamy szukać problemów w partnerze, szukać tutaj jakichś po prostu ym, dziwnych sytuacji, dziwnych rozwiązań. Nieraz właśnie w dziesiątce mieczy po prostu sobie coś wmawiamy, bo to są wszelkiego rodzaju też nasze myślokształty, to co właśnie sobie wmawiamy negatywnego, jakieś negatywne nasze programy, schematy, no i niestety one w tym momencie procentują, więc tu trzeba by było jakby uwolnić tę głowę od takiego uporczywego myślenia, pójść bardziej w kierunku swobody, marzeń, nawet chociaż być może nie powinnam tego mówić, w momencie, kiedy staracie się o dziecko, kiedy dochodzi do jakiegoś zbliżenia, to pójść sobie na randkę, coś tam sobie wypić, i że tak powiem uwolnić swoją głowę, postawić na większą swobodę, luz, wiecie, tak bardziej tutaj zabawowo, rozrywkowo do tego podejść, no bo nieraz to jest po prostu taka sytuacja, że to siedzi w głowie i wystarczy tylko jakby przestawić tę głowę na inne trybiki myślenia i tutaj zmienia się wszystko, zmienia się sytuacja. Tu jest giermek monet, czyli jak najbardziej to dziecko jest w waszym zasięgu. Tutaj bym powiedziała, że w większości sytuacji po prostu właśnie to negatywne myślenie, takie czarnowictwo, takie nastawienie zadaniowe, że tutaj już musimy to zrealizować, bo jak nie, to będziemy się załamywać i tak dalej, albo coś na pewno z nami nie tak, no to tutaj niewątpliwie nie pomaga. I jeszcze może być, kochani, taka sytuacja tutaj, że ktoś kogoś kocha bardzo mocno, ale jest w związku z osobą niedojrzałą, że ta osoba ma po prostu mentalność dziecka. I jeżeli będziecie chcieli, żeby coś się zmieniło tutaj, no to na pewno najbliższy tydzień nie przyniesie żadnego rozwiązania. Może natomiast przynieść takie sytuacje, że ta osoba będzie bujała w obłokach, ta osoba być może będzie nadużywała jakichś em, środków odurzających, być może ta osoba pije, być może jesteście z osobą, która jest niedojrzała mentalnie, nie potrafi radzić sobie z życiem i po prostu sięga po alkohol. I tu jest pokazane, że no, wy oczywiście bardzo mocno jesteście przy tej osobie, kochacie tę osobę, ale w tej dziesiątce mieczy jesteście już jakby u kresu wytrzymałości i tutaj ten tydzień też może Wam pokazać, że no niestety nie jesteście w stanie jakby wpłynąć na tę osobę, będziecie troszeczkę być może bez sił, pomimo tego, że jest uczucie do tej osoby, że chcielibyście tutaj jakby to wszystko spajać, trzymać w ryzach, ale jest to na pewno impuls do, do zastanowienia się, Czy nie lepiej byłoby to zakończyć? Jeżeli tej osobie będzie zależało na Was, to w tym momencie taki impuls powinien podziałać jak kubeł zimnej wody i być może wtedy coś się u tej osoby zmieni. Na chwilę obecną tego nie widać, ale to mówię tylko do osób, które mają taką sytuację, że są w związkach, kochają swoich partnerów, partnerki, natomiast no, są z osobami, które mają taką mentalność dużego dzieciaka i po prostu gdzieś tam albo bujają w obłokach, są osobami nieżyciowymi, albo są osobami uzależnionymi od rozmaitych nałogów i wtedy po prostu no, pojawia się już poważny problem, ponieważ nie umiecie sobie z takimi sytuacjami poradzić, więc ten tydzień tutaj nie przynosi zmiany, wręcz przeciwnie, może przynieść takie pogorszenie waszego nastroju. Ta osoba dalej będzie taka, jaka jest i no i tutaj trzeba by było po prostu już się zastanowić nad jakimiś radykalnymi decyzjami, co robimy dalej, bo też jakby tutaj ta dziesiątka mieczy pokazuje, że ktoś został doprowadzony do ostateczności, czyjaś cierpliwość się po prostu wyczerpuje. No i pytanie, jak długo jeszcze tak można? Na pewno tutaj jest pokazane, że ta osoba się nie zmieni, jeżeli po prostu będziemy głaskać po główce, pomagać, wyciągać z kłopotów, naprawiać błędy tej osoby. Jakby ona musi sama tutaj troszeczkę upaść, żeby po prostu zacząć myśleć innymi kategoriami. Ale pamiętajcie, że ten ostatni przekaz no nie będzie dla wszystkich, więc tutaj trzeba sobie po prostu dopasować do tych osób, u których to pasuje. Natomiast jeśli do Was nie pasuje, to po prostu nie bierzecie tego do siebie. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.